Słuchajcie, ten moment Wam e, dogrywam do danego vloga, który teraz oglądacie, dlatego, bo mm, wpadłam na taki pomysł, że chcę porobić pudełka dla mm, osób, które ze mną będą jechały po moją e, suknię ślubną. I teraz tak, co ja kupiłam? Po pierwsze, kupiłam takie pudełeczka w Empiku. O. I w tym pudełku, o takiego. W tym pudełku będzie tiul. Tutaj zaraz ładnie to wszystko ogarnę. W jednym i drugim. E, kupiłam cukierki Lindor. Potrzebowałam różowe. Także jest różowy, słuchajcie, Lindor. Mm, w środku, ale to najpierw jeszcze to. Wczoraj byłam po papier techniczny, bo potrzebowałam, żeby wydrukować coś takiego. Co tu jest napisane? Głównie moją chrzestną chcę, chrzestną chcę zaprosić. To jest taka prośba, czy ze mną będzie uczestniczyła w tej chwili. Matko chrzestna, czy będziesz ze mną przy wyborze mojej wymarzonej sukni ślubnej? Tu jeszcze wiadomo, dla świadkowej i dla mm, osoby, która jest też dla mnie bardzo bliska. Także mm, dla świadkowej to specjalne takie pudełko zamówiłam. I tak fajnie w sumie było, jakby te pudełko, jak mi przyjdzie, to żeby pokazać z tym materiałem. E, bardzo fajne, słuchajcie, zamówiłam dla świadkowej pudełko, to jest taka prośba o świadkowanie i też do niego wrzucę, e, właśnie, bo tutaj są takie liściki. Kupiłam trzy, jeden mam otwarty, więc zaraz będzie mi łatwo pokazać. I taki liścik nie tylko dla mojej chrzestnej, e, dla jeszcze jednej dziewczyny, tylko też dla mojej świadkowej też rzucę, żeby była taka na sto procent pewna. Kupiłam takie trzy, słuchajcie. To zazwyczaj się daje do kwiatów. Tu już rozpakowany mam, więc pokażę Wam. Taki ten liścik z kopertą. I ja w tą kopertę, słuchajcie, tu wkleję to, ten wydrukowany tekst. Tak, żeby wiecie, to ładnie wyglądało, że jak sobie otworzy dziewczyna, rozpakuje z koperty, z tego właśnie pudełka, gdzie będzie tiul i cukierki, to będzie właśnie napisane mm, o sukni ślubnej. I wczoraj będąc z mamą na zakupach, wiecie na co jeszcze wpada pomysł? Super pomysł. Tego w Empiku nie kupiłam, ale wrzuciliśmy do torby. Bo byłam w Carrefourze, musiałam zrobić większe zakupy. Po takiej małpeczce. E, moja świadkowa nie musi mieć małpeczki, bo ona będzie miała takiego wyjątkowego szampana z dedykacją. A właśnie dla mojej chrzestnej i właśnie dla tej dziewczyny e, takie małpeczki mojito. Ciekawe, czy to jest w ogóle dobre. <laughs> Nieważne, to jest na prezent. Tak myślałam, żeby to jeszcze właśnie tutaj może obwiązać wstążeczką białą, albo nie. To już pomyślę. I na pewno na sam koniec całe pudełko, jak będzie zrobione, to tutaj na górze, o, nie?
Jak obwiążę, to tutaj u góry będę chciała kokardkę zrobić, taką wiązę i tu kokardkę. Powiem Wam tak, ja się za nie biorę, bo czas mnie goni. Eee, I jak będę miała gotowe, to po prostu Wam na szybciocha pokażę. Także cieszę się, że w końcu pokazałam te paczki. Rozpakowałam, zaraz tutaj powyrzucam te wszystkie papierki. Eee, no i tak, dzisiaj też będzie się, słuchajcie, trochę działo w moim życiu. Mam nadzieję, że jedna rzecz, po którą idziemy obejrzeć, to wypali. Ale to się dowiecie właśnie w międzyczasie, tak zawsze mam mówię we vlogach. Dobra, słuchajcie, ja ogarniam, żeby zdążyć. Tutaj mi się niech robi reszta. Mm, zrobię pudełko, pokażę i potem będę chciała w kolejnej kolejności pokazać pudełko świadkowe i Wam, jakie piękne są. No, także ten element będzie taki doklejony do kolejnego vloga. Mm. Mhm.
Mhm. To gdzie kupiłeś razem z tej koperty?
I tak, słuchajcie, tak wygląda, jak widzicie, pudełeczko, jak dostaje dana osoba. Pięknie w kokardę zawiązane. A w środku będzie się to miało tak. Pod buteleczką właśnie jest ten liścik, tutaj cukiereczki, lindor i tak pięknie. I zakrywamy wieczkiem, potem trzeba będzie zawiązać wstążką i tak będzie wyglądało gotowe pudełeczko, a właściwie piękniejsze w ten sposób. Ja się, słuchajcie, zbieram, ale jest pięknie.
To i to w prawo, nie?
Mhm. Hej, witajcie. Odpakuję to z marszu. Samochód mi chodzi, zamknęłam tylko bramę, bo czekałam na mega przesyłkę. Zaraz Wam pokażę. Mm, to będzie połączone z boksami dla mojej siostry, kuzynki Anity i mm, chrzestnej. To nie wiem, czy widzicie pewnie przed, a to będzie później. To jest, słuchajcie, boks oświadkowanie dla e, Weroniki, którą wybrałam na świadkową. To jest prośba, tak się takie rzeczy nazywają. I on mi to przerzucił, a tutaj słuchajcie, jest szkło. Także ja nawet y, nie patrzę na samochód, na zakupy, na nic. To jestem tego ciekawa, czy to przyszło w całości. Czekałam, słuchajcie, prawie miesiąc za tym. No masakra, nie spodziewałam się. No hej, tu sobie jest ten, że tak długo takie rzeczy będą iść. Może tu? Nie, nie mam jak was ustawić. O, może troszkę. Chociaż troszkę. Byłam w szoku, non stop do nich maile wysyłam. Już myślałam, że po prostu nadziałam się na coś i mnie oszukali. O, chyba jest dobrze zabezpieczone, bo zobaczcie, co wrzucili w środek. W sumie też mądre. To są, słuchajcie, kartki papieru. To jest pracownia, która, która tworzy takie rzeczy, więc u nich, wiecie, takich rzeczy mało nie jest. Dobra, chyba będzie, słuchajcie, dobrze, bo widzę, że jest tutaj do folii bąbelkowej. Ale jestem mega ciekawa. Jak ktoś będzie ciekawy, bo na przykład jest w podobnej sytuacji jak ja, że hajtacie się i będziecie takie rzeczy szukać, a wam się spodoba, to napiszcie do mnie na Instagrama, ja wam podam stronę. Boże, nie mogę się doczekać, nawet nie wiecie, jak na tym czekałam. Chciałam, żeby ten vlog był taki wyjątkowy, inny, a nie takie, wiecie, coś, nie wiem, kubki, jeszcze kubki mi się podobały, że wypijecie kawę i na denku kawy jest, że czy zostaniesz moją świadkową. Czy bez ciebie nie idę, coś takiego, różne są. Ja nie wiem, jak to, bo ja chcę zaprosić się na kawę, nie? Ja nie wiem, jak ja z tym się przetransportuję. Wow. Dobra. Weroniko, mam do ciebie ważne pytanie. Ja zaraz wam pokażę z tamtej perspektywy. To niech ja zobaczę. Jest wszystko dobrze? Zobaczcie to. Ja. Aj, tu brokatu już trochę wyczyścić. Lindora mało rzuciła, nie szkodzi, bo Lindora też mam. Patrzcie to. Świadkowa. Dobra, pokażę wam z tej perspektywy. Ja, to jest piękne. Ja lubię takie rzeczy.
<laughs> Już pokazuję. Dobra, zobaczcie, Weroniko. Taką piękną kokardką i w ogóle to jest na magnes, słuchajcie. Czekajcie. O. Widzicie? Piękne. Lecimy dalej. No, mówię Wam. Tu znalazłam miłość mojego życia, ale wciąż potrzebuję Ciebie. Weroniko, mam do Ciebie ważne pytanie. Czy zostaniesz e, moją świadkową? No powiedzcie, czy to nie śliczne. I tu mamy tak. Szlafrok świadkowa. Podczas dnia, gdy będę ubierała białą suknię, no to będę chciała, żeby ona była przy mnie i nie tylko. Będzie też Anita, o tym tego nie wie. I też będzie jechała ze mną oglądać suknię. Także jest taki szlafrok, tu jest napisany napis świadkowa. Jest drinczek do popicia świętowania, najlepsza świadkowa. Wersja edytowana, zobaczcie, jak to się pięknie świeci. No i to jest, to mnie skradło serce. Ten kieliszek, napis też świadkowa. Jak będziemy właśnie, będzie biała suknia, ubierowa, ubieranie w dzień właśnie ślubu, no to się tam zazwyczaj coś tak elegancko pije, nie? Pod zdjęcia kamerowane jest. No i ona będzie miała właśnie świadkowa. Ja zamówię, poszukam podobny, bo pewnie taki sam się nie uda. I żeby... A to jest w ogóle metalowe. E, super, słuchajcie. Ja się bałam, że się stłucze. No ale to akurat jest szklane. Ciekawe w ogóle jakie smaku, bo to wiecie, no bajer bajerem, ale ciekawe jak to smakuje. I właśnie my będziemy mieć z Anitą też taki złoty, tylko jako gładki. Piękne. Ja normalnie po prostu, bo cieszę się po prostu chyba z tego bardziej niż zaproszę, nie mam pojęcia. Tu się coś mi po prostu rozklejało? Nie wiem. O, dobra, no fajne. Bardzo, to w ogóle miłość mojego życia. Czy zostaniesz moją świadkową? Jezus kochany, piękne. Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj, słuchajcie, dzień, gdzie będę wręczała boksy. Przed chwilą jeden z nich otworzyłam, który miał być dla mojej kuzynki, bo była rzecz, którą miałam jej, słuchajcie, powiedzieć, gdy ona sobie otworzy tą kopertę, którą widzieliście, co jest w środku, i coś dopowiedzieć, ale stwierdziłam, że to napiszę i Wam przeczytam, co, tu, i co tutaj dopisałam jeszcze. A w dniu, kiedy przyjdzie czas założyć białą suknię, dopnij mi gorset, wypij ze mną lampkę szampana i pilnuj mnie aż do białego rana. Także takie coś włożę, słuchajcie, na sam dół, pod tiul, żeby powiedzieć, że coś tam jeszcze jest. Nie tylko ta koperta. I teraz to wszystko z powrotem włożymy w kopertę. Czyli to wszystko widzieliście, nie? To tylko rachciach i cukierki zakrywam i mam. Tak sobie wymyśliłam. A co? E, zaraz Wam pokażę stylówkę i jedziemy na kolację w trzy, czyli moja świadkowa Weronika, Anita, którą będzie taką prawie że drugą świadkową. E, one się niczego nie spodziewają, dlatego, bo Ech, myślę, że idziemy sobie na kolację. Znaczy jedna coś wie, myśli, że e, dostanie... Anita wie, że Weronika zostanie świadkową, dostanie pudełko. Anita niczego się nie spodziewa. Nawet była trochę taka niezręczna sytuacja, że myślała, a to może pojedźcie razem. <clears throat> No i e, zrobię jej niespodziankę, że to nie będzie tylko prezent dla Weroniki, w sensie prośba, tylko też coś jest dla Anity. I nawet zagram tak, fajnie się ułoży, bo pudło Weroniki, prośba, którą widzieliście, <clears throat> jest większa, to jest mniejsze, dlatego to położę od góry sobie do torby, przykryję w ogóle jakimś tutaj mamy futrem, czymkolwiek, że niby mam coś do oddania, żeby się nie skapnęły, po co mi taka duża torba. I najpierw wręczę Anicie i to będzie taki szok dla Weroniki, bo ona jakby <clears throat> już jakby wie, że będzie moją świadkową, ale e, zaczniemy od Anity i to będzie taki szok, a Anita będzie zorientowana, a Weronika co jest, nie? I za chwilę wyciągnę pudełko też dla Weroniki. Taki jest plan. <clears throat> Chcę Was zabrać ze sobą, także niedługo wyjeżdżamy i, i co? I zabieram Was na kolację i chcę, zobaczyć, chcę upamiętnić sobie tą reakcję dziewczyn, jak, <sighs> jak przyjdzie ten czas wręczenia boksów. Dobra, słuchajcie, pokazuję szybko stylówkę i wyjeżdżam, bo dostałam sygnał, że Anicie udało się uśpić małego. E, tam kamizelkę znacie, nieraz, bardzo ją lubię z niej chodzić. Do tego Championa spodnie, Guessa białe buciki, bardzo mega wygodne, polecam. Jak coś poszukać sobie, napisać do mnie, wyślę linka. I do tego właśnie tą kurtkę, uh, kamera się zgubiła do góry. I do tego właśnie tą kurtkę też z Guessa. O, wszystko pięknie się prezentuje. Na beżowo, ceglasto. To jest w ogóle ta torba, nie? Jak coś. Tutaj będę miała, e, słuchajcie, te dwa pudełka. Uciekam.
Ale dobre, nie żałowali w Na pewno tak to bez alkoholu? Tak, ale nie żałowali w ogóle składników. Co to jest? Otwórz. Chyba otworzę jak ktoś. A, dobra. Ale śliczne. O. <laughs> Pewnie, że zostanę. Skąd ty taką znalazłaś?
A kupiłam.
Super. Dziękuję bardzo.
Ale tam szukaj dalej.
Jeszcze coś?
No tak, to nie to, to, to. Jeszcze ja ciebie.
Wow.
Będzie potrzebny pierwszy dzień.
Przebieranie. Spodziewałaś się? <laughs> Wiedziałam.
No to.
Mówiłam, że jesteście dla mnie ważne.
No pewnie, że będę.
Okej.
Oglądaj.
Teraz y, odkryj, odkryj tiul. Jeszcze coś tam jeszcze jest, poczekaj. Podnieś do góry tiul.
O kurde. Dziękuję.
Także będziecie dwie z moją mamą, moją chrzestną. Macie mnie ubrać w białą suknię, wrzucić ze mną wtedy suknię, nie wiem, może też szlafrok, wymyślimy coś, nie? I na pewno zamówię też białe, żółte, Boże, złote kieliszki, ja się stresuję, ręce mi latają.
Aha. O.
I każda z nas będzie miała złoty kieliszek, tak.
Super. Nie, no tego się nie spodziewałam. Wow.
Ej, nie odpowiedziałaś mi na pytanie.
Tak. <laughs> Ja nie.
A ty? Tak. Tak? Tak.
Ale dziwnie. Nie, ja kompletnie.
Tylko chyba bardziej uboga. Możesz mówić, bo ja to